Cześć! Dzisiaj będziemy wykonywać taką oto czapkę. Czapka jest uzupełnieniem wzoru na szalik Harry'ego Pottera, którego link znajdziecie tutaj u góry. Jest wykonana wzorem angielskim, z tym, że wzorem angielskim na okrągło. Do tej czapki będziemy potrzebowali 1,5 motka włóczki Merino Gold 200, kolor 115. Jest to dokładnie ta sama włóczka, którą użyliśmy do wykonania szalika Harry'ego Pottera. Dwa rodzaje drutów o długości 40 cm, druty rozmiaru 5 i druty rozmiaru 6 mm. Dodatkowo będą nam potrzebne nożyczki, igła, u mnie to jest najzwyklejsza igła dziewiarska plastikowa i jeden znacznik. Czapkę wykonuję na rozmiar głowy 54-56 cm, chociaż mój mąż 57,5 dokładnie centymetra ma w obwodzie głowy, ją mierzył i stwierdził, że jest całkiem ok. Chociażby dlatego, że wzór jest dość elastyczny. Ale o tym w kolejnej części filmu. Jest to czapka wywijana, zszywana, robiona na okrągło. Można ją nosić w postaci czapki Benny, czyli takiej długiej ze zwisającym tyłem, albo kiedy jest zimniej, wywinąć ją i mieć podwójne ocieplenie dla uszu. Więc zaczynajmy. No to zaczynamy. Najpierw odmierzymy sobie długość nitki, która będzie nam potrzebna. Robię to tak, że nawijam końcówkę nitki na drut i jedno nawinięcie to jest jedno przerobione oczko. Będziemy przerabiać 54 oczka, więc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest odcinek, który będę potrzebowała, żeby wykonać 10 oczek. Składam na pół. Teraz mam 20 oczek. Na pół 30, na pół 40 i znowuż 50. Dodaję kawałek, mam 54 oczka. Nitka, którą zwijaliśmy, idzie dołem. Nakładamy nitkę na nasze palce. Robię zbliżenie. Będziemy teraz nabierać oczka. Ja robię to w ten sposób, że drutem o rozmiarze 6, czyli tym większym, łapię nitkę od spodu, przekręcam przy palcu, przeciągam, łapię z drugiej strony i mam Dwie pętelki. Takich pętelek muszę mieć 24 i będziemy te oczko narzucać na drut w sposób elastyczny, czyli narzuciliśmy teraz, kiedy nitka idzie z przodu kciuka, przekładamy kciuk i nabieramy kolejne oczko w ten sposób. Później nitka idzie tutaj za kciukiem, nabieramy, przekładamy nitkę. Pokażę to teraz to samo w troszkę większym oddaleniu. I jeszcze raz z przodu przekładam palec i od wewnętrznej części dłoni nabieram. Nabieramy w ten sposób 54 oczka. Po nabraniu 54 widzimy się i powiem, co dalej. Mam 54 oczka na żyłce, jak widzicie, już tutaj wszystkie wyprostowane. Dodatkowo nabieram jeszcze jedno oczko. Będzie to nasze oczko zwrotne. I teraz co robimy? Rozciągamy naszą nitkę na drucie, nasze oczka, tak żebyśmy mogli zrobić czapkę po okręgu. Dlaczego używam drutów większych na początku? Dlatego, że sam wzór angielski jest bardzo elastyczny i jakbyśmy użyli na początku, tak jak robimy standardowo na ściągacz drutów mniejszych, to byśmy mieli później bardzo ścisły początek i taką rozwleczoną górę, która problematyczne byłoby nałożenie nam tej czapki na głowę. Dlatego zaczęliśmy na drutach większych, więc mamy 54 oczka plus oczko zwrotne i co teraz robimy? Nabieram naszą nitkę, naciągam tutaj i ważna rzecz, od strony naszej nabieram oczko. Jeżeli nie mogę, to znaczy, że muszę jeszcze poprzeciągać wszystko. Na pewno jest to wykonalne. Od mojej strony wbijając drut, wbijam w oczko, ściągam i tą stroną łapię oczko i przeciągam nad tym, które ściągnęłam z prawej strony.
I teraz łapię oczko. Pamiętaj, robimy z dwóch nitek, więc pilnujmy, żeby te nitki zawsze były dwie na drucie i podczas przerabiania. Przeciągam przez oczko, które miałam i ściągam z drutu. Tym sposobem na drucie mamy dalej 54 oczka i mamy zamknięty okrąg. Nakładamy znacznik, to będzie nasz początek rzędu i jest to ważne. Robię zbliżenie. Zaczynamy pierwszy rząd początkowy, ale jeszcze nie pierwszy docelowy wzoru. Przerabiamy ten rząd cały na prawo, czyli od naszej strony wbijamy się pod nitkę, narzucamy, przeciągamy, ściągamy z druta. Wbijamy się, ściągamy z druta. Musimy pamiętać, że pracujemy na okręgu, czyli co jakiś czas trzeba poprzesuwać nasze oczka. Nie martwcie się tym, że na przykład, o, tutaj wyszedł taki prześwit, to jest, mogę akurat ściągnąć, czy tutaj, wszystko to nam się pięknie wyrówna. Więc widzimy się po przerobieniu całego rzędu oczkami prawymi. Jeszcze raz, od mojej strony się wbijam i ściągam z druta. Widzimy się za chwilę. Mamy przerobione całe okrążenie na prawo i teraz zaczynamy nasze pierwsze okrążenie docelowym wzorem. I co teraz musimy zrobić? Teraz musimy zmienić druty na druty o rozmiar mniejszy, czyli w naszym przypadku są to druty rozmiaru 5. Jak to robimy? W dwojaki sposób możemy przenieść każde oczko z jednego druta, teraz tam do tyłu, żeby było lepiej widać, z jednego druta na drugi. Jest to o tyle bezpieczne, że nie przekręcimy oczka. Możemy również w tym samym momencie przerabiać oczka wzorem angielskim i pewnie bardziej doświadczone osoby dokładnie tak zrobią, ale że jest tu grupa osób, które uczą się razem ze mną robić czapkę i to jeszcze na drutach plus na zamkniętym okręgu, więc przełóżmy oczka w tradycyjny sposób. Widzimy się za chwilę, jak wszystkie oczka z większego drutu zostaną przełożone na drut mniejszy, powiem, co robimy dalej.
Wszystkie oczka zostały przeniesione na drut o rozmiar mniejszy. Będziemy teraz przerabiać docelowo wzór angielski, którym będzie wykonana nasza czapka. Robimy zbliżenie. Pierwszy rząd przerabiamy w następujący sposób. Pierwsze oczko będzie oczkiem prawym, ale wbić się będziemy tutaj troszkę niżej. Jak naciągniemy nitkę, zobaczymy, że pod naszym oczkiem jest oczko, z którego ona wychodzi. Spróbuję to tak naciągnąć, żebyśmy to zobaczyli. Proszę bardzo. Tutaj jest oczko. W to oczko się wbijamy i przerabiamy je jak oczko prawe. Nie śpieszymy się. Ściągamy z druta. Proszę się nie bać, nic nam się tutaj nie popsuje. Kolejne oczko jest to oczko lewe. Przekręcamy, przekładamy i ściągamy z druta. Kolejne oczko jest to ponownie oczko prawe. Szukamy naszego oczka. Tutaj nam ono wychodzi i tu się wbijamy. Nabieramy nitkę powolutku, nie śpieszymy się, przeciągamy, ściągamy z druta. Nitka do przodu, oczko lewe. Znowuż oczko prawe, wbite oczko niżej, czyli oczko prawe na drucie i pod spodem tutaj się wbijamy. Proszę bardzo, oczko lewe. Przeróbmy w ten sposób cały rząd. Powinno nam się skończyć tutaj na oczku lewym, czyli ostatnie oczko to będzie oczko lewe. Widzimy się na końcu rzędu. Mamy przerobiony pierwszy rząd wzoru angielskiego. Teraz zacznie się magia, czyli pokażę, jak zrobić wzór angielski wykonywany na okrągło. Drugi rząd wzoru docelowego wygląda troszkę inaczej niż rząd pierwszy, więc pierwsze oczko przerabiamy standardowo na prawo, wbijając się od naszej strony, narzucając nitkę i przeciągając. Teraz będzie oczko lewe. I co teraz trzeba będzie zrobić? Po naciągnięciu nitki pojawia nam się oczko. W to oczko się wbijamy, czyli nie w nasze na drucie, tylko w to pod spodem. Na nie nabieramy nitkę i przeciągamy, ściągamy całość. Zróbmy to jeszcze raz. Prawe oczko przerabiamy standardowe, lewe oczko wbijamy się od tyłu, rząd niżej Tutaj narzucamy naszą nitkę i zróbmy to jeszcze raz. Wwijamy się, narzucamy i przeciągamy, ściągamy z druta. Nie przejmujcie się, że na początku wydaje się, że to wszystkie nitki są krzywo, wychodzą. Wszystko pięknie się później naciągnie, z troszeczkę większą odległością, żeby było widać, z innej troszkę perspektywy. Pierwsze oczko na prawo, drugie oczko, nitka do przodu. Szukamy naszego oczka niżej, tak jakby o jedno pięterko. Zakręcamy nitkę, przeciągamy. Oczko prawo na prawo standardowe, oczko lewo, lewe piętro niżej, przeciągamy. I to jest tak naprawdę cała technika <laughs> robienia ściegu angielskiego na okrągło. W ten sposób przerabiamy 10 rzędów drutami numer 5 mm. Jak to zrobimy, widzimy się. Powiem, co będziemy robić dalej. Mam przerobione 10 rzędów. Jak już widać, że czapka powstaje wzorem angielskim. Teraz przekładamy druty z rozmiaru 5 z powrotem na rozmiar 6. Możemy to zrobić dokładnie w ten sam sposób jak wcześniej, czyli oczko po oczku przekładamy. Przełóżcie i widzimy się za chwilę. Moje oczka już znajdują się na drutach numer 6 mm. I teraz przerabiamy naszą czapkę do uzyskania 29 cm długości. 29, 29,5 powinno Wam wyjść tak, że będziemy zamykać się na naszym drugim rzędzie wzoru angielskiego, czyli przypominam, pierwszy rząd, kiedy oczko przerabiamy, nie to pierwsze z druta, tylko to jedno piętro niżej i oczko na lewo. To jest pierwszy rząd z dwóch rzędów wzoru angielskiego robionego na okrągło. I później jest drugi rząd, który przerabiamy pierwsze oczko prawe jako oczko prawe standardowe i oczko lewe rząd niżej, czyli dokładnie tak samo jak wcześniej. Widzimy się po przerobieniu 29 cm naszej czapki. Pokażę Wam, jak zamknąć całość i jak będzie to wyglądać w efekcie końcowym. Do zobaczenia za chwilę.
Jestem z powrotem. Mam przerobione 29 cm długości naszej czapki. I co teraz? Jest to nasz ostatni rząd i później będziemy zamykać oczka. Skończyliśmy na drugim rzędzie wzoru angielskiego, czyli przerabialiśmy pierwsze oczko tradycyjnie, lewe oczko pięterko niżej się wbijając, prawe tradycyjnie, lewe pięterko niżej. W ten sposób przerobiliśmy ostatni nasz rząd. Teraz będziemy redukować oczka. Zrobimy to tylko jeden raz i tylko w tym rzędzie. W jaki sposób będziemy redukować oczka? Pierwsze oczko nabieramy od naszej strony i wkładamy z powrotem na druta i dwa oczka razem przerabiamy od tyłu za nitkę i ściągamy. Dlaczego tak robimy? By nasze oczko nie było oczkiem przekręconym. Widzicie, jest równiutko ładnie. Jeszcze raz nabieramy oczko tak jak do przerobienia na prawo, przekręcamy, przerabiamy. Jeszcze raz razem. Wkładamy z powrotem, nabieramy dwa oczka, przerabiamy za tylnią nitkę. W ten sposób redukujemy całe nasze okrążenie. Widzimy się za chwilę. Pokażę Wam, co dalej. Zostały mi 4 ostatnie oczka przed znacznikiem. Robimy redukcję oczek, tak by było z dwóch oczek na wierzchu oczko prawe. Ściągam mój znacznik. Zobaczcie, jak ładnie, schludnie to wygląda. I co teraz? Będziemy już kończyć naszą czapkę, czyli będziemy zszywać ją w naszym igłą w okrążeniu. I teraz co robimy? Naszą nitkę oplatamy dwa razy wokół naszej czapki. Przecinamy w tym miejscu. Pilnujcie proszę tych dwóch nitek, żeby nic się nie stało. Wkładamy nitkę do igły. Ja mam najzwyklejszą igłę plastikową.
Jest ona tak według mnie tak samo dobra. Do tej włóczki akurat sprawdza mi się idealnie. No nic, wracamy do tematu, co robimy. Będziemy nabierać na igłę. Każde oczko nabieramy i ściągamy. Nabieramy i ściągamy. W ten sposób ściągniemy każde oczko z drutu i zaczniemy zamykać naszą czapkę. Czyli co? Do dzieła. Widzimy się pod koniec okrążenia. Zostały mi 3 ostatnie oczka. Wkładam drut na bok, przeciągam nitkę i teraz będę ją powoli ściągać. Nie ma żadnej wyższej szkoły tutaj. Trzeba to zrobić w miarę równo, bez pośpiechu, tak żeby oczko w środku było jak najmniejsze. Ja dodatkowo, tutaj kiedy już mam to oczko takie malutkie, przeciągam nitkę do środka czapki. Czapkę odwracam na drugą stronę, chociaż tutaj w przypadku tej akurat strona jest prawie taka sama. Można powiedzieć, że czapka jest dwustronna. Ściągam jeszcze raz, widzicie? Oczko mam zamknięte i powolutku te oczka tutaj wbijam się jeszcze raz. Nic się nie stanie, jeżeli nie złapiemy każdego oczka. Chodzi o to, żeby nasz ścieg był bardziej stabilny i mocny. Pilnujemy, żeby robić to wokół naszego okręgu z otworem, przypadkiem nie wejść na ścieg, bo wtedy straci on ten swój wzór i stanie się bardzo nieestetyczny.
No cóż, zaczynamy kończyć. Jeszcze sprawdzam. Mogę włożyć rękę do środka. Przełożę czapkę na prawą stronę. Wygląda to ładnie, oddalę. Proszę, przybliżę. I teraz wbijamy się, skoro nitkę mamy tutaj, wbijamy się kawałek dalej, tylko już nie tą stroną, tylko odwrotną. Robimy pętelkę. Zawsze moje pętelki są podwójnie nawijane. Nie wiem, skąd u mnie taki nawyk, ale dokładnie tak robię. Ściągamy. Czynność powtarzam obok. Obcinamy naszą nitkę. Czapkę przewracamy na drugą stronę. Wykręcamy. Lepiej widzieć, tak wygląda nasza czapka. I tak naprawdę to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszą pracę. Polubcie kanał, subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Pa!